Z tej strony Kacper dzisiaj. Jemy znowu cytrynę! Trzeci raz!
Nagrywa, nie?
I z nami jest Marcel, który już zjadł cytrynę, ale on będziecie...
Dobra, kończę.
Zauważycie jego potem.
Nagrywa, więc.
Nie? Potem zobaczycie na jego kanale.
Elo! Znowu przy... A,
Łapka, sub. Taka łapa, taka łapa, a sub też.
Ohydna! Elo.
A mi też.
No to
Dobra, dawaj. Dobra, ja się sam nagram. Ej, ale trudno jest. Ty, ja mam... Paczki. Ała. A raczej jest gorzej. Jak kiedy indziej. To nie jest cytryna, po prostu sok. Już chciałem wymiotować. O. Nie, ja kończę, nie.